Dzień dobry. Dziś o strachach, mitach i kitach dotyczących wodoru. Zapraszam serdecznie na nasz film. Dlaczego ten temat? Otóż yy, uważam, że yy, różnego rodzaju uprzedzenia, mity, czy też zwykłe strachy, do pewnego stopnia zrozumiałe, stanowią jedną no, z barier, jedną z przeszkód do rozwoju gospodarki wodorowej. Yy, Każdy technolog, każda osoba, która pracuje, że się tak wyrażę, z wodorem, wszyscy ci, którzy z wodoru produkują nawozy, produkują różnego rodzaju substancje chemiczne, ci, którzy z wodorem mają styczność na co dzień, z pewnością nie są adresatami tego filmiku. Adresatami tego filmiku są osoby, które się wahają, które być może usłyszały lub zobaczyły mm, niesamowite rzeczy na temat zagrożeń, jakie czyhają ze strony wodoru. Oczywiście nie bagatelizuję tego, że wodór jest pierwiastkiem dość niebezpiecznym, ale zapewniam Państwa, technologicznie ludzkość ten pierwiastek opanowała już dawno temu. Więc dlaczego wciąż, wciąż funkcjonują te mity? Dlaczego wciąż wodór budzi taki strach? Postaram się Państwu przedstawić autorską odpowiedź na postawione wyżej pytania. Historia wodoru w dziejach ludzkości jest stosunkowo krótka, bo sięga wieku osiemnastego. Okres oświecenia, w którym chyba po raz pierwszy w dziejach ludzkości tak mocno wyniesiono rozum ponad religię, zaowocował licznymi odkryciami, które były naturalnym skutkiem wielkiego zainteresowania ludzi otaczającą ich rzeczywistością. Pierwszą osobą w dziejach, która, no, można powiedzieć, zasłużyła się bardzo mocno w, w dziedzinie wodoru, był brytyjski fizyk i chemik Henry Cavendish, któremu zawdzięczamy no, wydzielenie wodoru. On też jako pierwszy zauważył, że połączenie tlenu i wodoru daje wodę. On też użył w stosunku do wodoru takiego bardzo ciekawego i poniekąd przerażającego w myśle współczesnych mu ludzi określenia, jak powietrze palne. Osobą, której wodór zawdzięcza swoją współczesną nazwę, jest kolejny wybitny uczony, chemik i fizyk z Francji, Antoine Lavoisier. Człowiek tyleż wybitny, co pechowy albo żyjący w niezbyt sprzyjających czasach, albowiem żywot swój zakończył na gilotynie.
Legenda głosi, że chcąc dokończyć eksperyment, poprosił o przesunięcie terminu swojej egzekucji, na co jeden z rewolucjonistów miał powiedzieć, że republika nie potrzebuje uczonych. Pamiętajmy, rewolucje nie są niczym dobrym. Również jeżeli chodzi o gospodarkę wodorową. A wracając do, a wracając już ściśle do kwestii wodoru. Lavoisier określił wodór, używając greckiego słowa hydrogenium, to znaczy tworzący, rodzący wodór. osiemnasty wiek to również czas, w którym po raz pierwszy chyba w historii mamy do czynienia z praktycznym zastosowaniem wodoru. Wodór został wykorzystany do uniesienia w powietrzu balonu. O samym fakcie wzlecenia balonu w górę na pewno wszyscy z Państwa słyszeliście. Wszyscy słyszeliście o braciach Montgolfier, którzy właśnie jako pierwsi w dziejach pożeglowali w powietrzu balonem na rozgrzane powietrze. Ale chyba niewielu wie, że zaledwie dziewięć dni po ich historycznym wyczynie miało miejsce również ważne zdarzenie. Otóż niejaki Jacques Charles, francuski fizyk i chemik, do tego samego, do tej samej czynności, do uniesienia balonu w powietrzu użył nie gorącego powietrza, ale właśnie wodoru. Po raz pierwszy wodór został wykorzystany przez człowieka do unoszenia się w powietrzu. Czy z czymś to się Państwu kojarzy? Myślę, że tak. I w ten sposób płynnie przechodzimy do kolejnego zdarzenia, które moim zdaniem bardzo, mogło, bardzo mocno legło u podstaw zamieszania wokół wodoru, pojawienia się mitów i niestety strachu przed wodorem. To zdarzenie to oczywiście katastrofa sterowca Hindenburg, ogromnego niemieckiego sterowca, który był legendą już, można powiedzieć, za swojego życia. W czasie, gdy sterowce były na fali, gdy królowały na światowym niebie, powszechnie używano do wypełniania tego balonu tworzącego całą konstrukcję helu. Podobnie chcieli zrobić Niemcy, ale ponieważ byli objęci amerykańskim embargiem, a Stany Zjednoczone ówcześnie były jedynym producentem helu, to poszukując, poszukując alternatywy, wymyślili zastosowanie wodoru właśnie jako tego wypełniacza, wypełniacza tego balonu sterowca. No, Hindenburg, Hindenburg był właśnie takim wodorowym sterowcem i Hindenburg przeszedł do historii jako maszyna, która w dość spektakularny, niestety tragiczny sposób runęła, runęła na ziemię, powołując czy zakładając wielki popkulturowy mit.
Proszę mnie źle nie zrozumieć. Absolutnie nie kwestionuję samego faktu katastrofy i nie kwestionuję, nie kpię, broń Boże, z ofiar, trzydziestu kilku ofiar tejże katastrofy. Niemniej jednak sama katastrofa, jakkolwiek spowodowana bezwzględnie wybuchem mieszanki tlenu i wodoru, stała się mitem dlatego, że już inni, nie związani wprost z, ani z branżą lotniczą, ani z branżą wodorową ludzie, ten mit postanowili utwierdzić. Katastrofa Hindenburga posłużyła do stworzenia popkulturowego mitu, który narodził się w końcówce lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W epoce Dzieci Kwiatów, w epoce rozwoju kontrkultury, w epoce żywiołowego rozwoju muzyki rockowej. I właśnie muzycy rockowi, brytyjski zespół Led Zeppelin w znakomity sposób zasłużył się dla utrwalenia mitu wodoru jako wielkiego zagrożenia dla ludzkości. W jaki sposób? Otóż wydali swoją pierwszą znakomitą płytę, bodajże w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, która miała bardzo oryginalną i no, wręcz mrożącą krew w żyłach okładkę. Co przedstawiała okładka? Na okładce można było zobaczyć wielkie cygaro wypełnione wodorem, cygaro, czyli Hindenburga w, w płomieniach unoszącego się obok konstrukcji metalowej, która mogła być albo słupem elektrycznym, albo masztem radiowym. W każdym razie mm, wygląd tejże płyty w połączeniu z bardzo piorunującą rewolucyjną muzyką, no, tworzył, tworzył bardzo nomen omen piorunującą e, mieszankę. Współcześnie przykłady mitu na temat wodoru możemy odnaleźć w wybitnych dziełach filmowych. Mam tu na myśli film sprzed dwóch lat, film oscarowy, film wybitny pod tytułem Oppenheimer. Oczywiście jego treść, jego fabuła odnosi się do projektu Manhattan, czyli do projektu amerykańskiego projektu pozyskania bomby atomowej. Niemniej jednak wodór, czy bomba wodorowa, właściwie jego zastosowanie w postaci bomby wodorowej, no, jest drugoplanowym, bardzo negatywnym bohaterem. Naukowcy świadomi siły niszczycielskiej bomby atomowej z nabożną czcią, wręcz z przerażeniem wspominają o tym, co by było, gdyby bomba, gdyby skonstruowano już nie tyle bombę atomową, ile bombę wodorową. Obaw było dużo, ale interesy polityczne i potrzeby mocarstwowe były silniejsze. Paradoksalnie jeden z bohaterów, jeden z członków zespołu w projekcie Manhattan, Edward Teller, był twórcą bomby, amerykańskiej bomby wodorowej.
Amerykanie, twórcy mitów. No właśnie, dlaczego w wyobraźni masowej, dlaczego w popkulturze nie utrwaliło się przekonanie o tym, że wodór może być w cudzysłowie dobry, ponieważ napędzał, posłużył do napędu e, rakiet wykorzystywanych w amerykańskim programie Apollo? Dlaczego to pozytywne zastosowanie wodoru się nie przyjęło? Pytanie być może za miliard dolarów. Dziękuję.